Witaj na kanale four N G O Plus, z tej strony Aleksandra Wawrowska, a dzisiaj porozmawiamy sobie o kontroli projektów w Twojej organizacji. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie kontrolom projektów, które mogą się odbywać w ramach organizowanych, realizowanych przez Was projektów, które są dofinansowane lub finansowane przez grantodawców. Czyli mam tutaj na myśli jednostki samorządu terytorialnego, czy też ministerstwa albo innych po prostu grantodawców, od którego, od których dostajecie finansowanie. I teraz jak się w ogóle przygotować do takiej kontroli? W mojej ocenie, a przesz-, przeszłam już tych kontroli dużo, kilkadziesiąt, i wygląda to za każdym razem trochę inaczej, bo będzie to zależne od tego, kto Was kontroluje. Na początku poznaj swoje prawa. Przeczytaj dokładnie w umowie punkt, który dotyczy kontroli, czyli na jakich warunkach ta kontrola się powinna odbyć. Ile czasu instytucja ma na to, żeby Was powiadomić o kontroli, czyli dostajecie pismo, że będzie przeprowadzona kontrola i ta kontrola może się odbyć na przykład nie wcześniej niż po upływie siedmiu dni, czy po czternastu dniach, czy, czy trzy dni. Więc to jest pierwsza rzecz, tak żebyś mógł, mogła dobrze przygotować się do tej kontroli, bo gdy przychodzi kontrola, to bardzo często musisz przygotować stosy dokumentów. Z pisma dotyczącego kontroli dowiesz się, jaki jest zakres kontroli i co powinieneś przygotować do tej kontroli. Kontrole prowadzone są przeróżnie. Mogą one być prowadzone albo w siedzibie organizacji, albo na przykład w siedzibie urzędu. Więc jeżeli kontrola jest u Was, no to dokumenty przygotowujecie u Was w siedzibie. Jeżeli w urzędzie, no to dostarczacie je do urzędu. Bardzo często nawet jeżeli kontrola dokumentów jest u Was, to mm, urząd prosi, osoby kontrolujące proszą o to, żeby przygotować na przykład zestawienie wszystkich faktur, tak? Więc takie zestawienie sobie do kontroli przygotowujecie. Jeżeli to jest duży projekt, to najprawdopodobniej nie będą kontrolowane wszystkie dokumenty, tylko będzie to próba, którą losowo kontrolujący wyciągnie właśnie ze spisu faktur i poprosi o konkretne dokumenty. Kiedy już takie dokumenty przygotowujemy, to takie najważniejsze rzeczy, które powinny być podczas kontroli, znowu odsyłam do umowy, bo w umowie będziecie mieli wszelkie informacje od tego, jak na przykład poprawnie przygotować opis dokumentów. Najczęściej dotyczy to tego, że na odwrocie danego dokumentu musicie mieć napisane, że dana kwota została sfinansowana z takiego i takiego projektu, że właśnie dokument został akce-, zaakceptowany pod kątem merytorycznym, zaakceptowany do wypłaty i zaakceptowany pod kątem finansowym. Też odpowiednia dekretacja związana z księgowością się tam powinna znaleźć, więc to są takie rzeczy, które, na które powinniście się po prostu przygotować. Nie możecie zapomnieć także o dokumentacji związanej z umowami, na przykład z umowami zawieranymi z podwykonawcami, z, ze zleceniobiorcami, z osobami, z którymi macie umowy o pracę. I teraz chciałabym powiedzieć Wam jedno, że Nie ma jednej złotej takiej reguły, bo w zależności kto do Was przychodzi na kontrolę, to może mieć zupełnie inne standardy. I nieraz jest tak, że w ramach jednej instytucji e, mamy kilka kontroli i na przykład jeden zespół kontrolujący zażyczył sobie na przykład tak opisane dokumenty, czy takie dokumenty poświadczające pewne rzeczy, natomiast w krótkim okresie czasu przychodzi inny zespół i w analogicznym projekcie na przykład już ma zupełnie inne wytyczne, więc wszystko zależy od ludzi, którzy do Was przychodzą. Niestety trzeba sobie to powiedzieć wprost, jest bardzo mała standaryzacja tutaj, jeżeli chodzi o kwestię kontroli, tego jak się to odbywa. To, na co y, tak wyczulam, to pamiętajcie, że jeżeli przychodzi do Was kontrola, to zawsze poproście o pełnomocnictwo. Czy te osoby na pewno są dobrze umocowane i mają prawo do tego, żeby tą, tę kontrolę przeprowadzić. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że urzędy bardzo lubią przekraczać swoje uprawnienia i prosić o rzeczy, które wykraczają poza pewne ramy. Dlatego też jako osoba, która tutaj propaguje profesjonalizację organizacji pozarządowych, która oczekuje tego, żeby organizacje pozarządowe były traktowane jako partnerzy, a nie traktowane z góry jako zło konieczne, po prostu też mam prawo do tego, żeby, żeby oczekiwać takich dokumentów, więc też o nie po prostu każdorazowo proszę i dopiero potem możemy do takiej kontroli danego projektu przystąpić. I teraz, jeżeli chodzi o samą kwestię kontroli. Ja nie podejrzewam o złe intencje osób kontrolujących i tak jak miałam tych kontroli naprawdę wiele, tak większość z nich odbywała się w kulturalnej i miłej atmosferze, z poszanowaniem jakby godności jednej i drugiej strony. Natomiast miałam kilka nieprzyjemnych sytuacji, gdzie kontrole no, były, no, uważam, że poniżej po prostu jakiejś tutaj krytyki i, i nie powinny mieć w ogóle miejsca jakieś takie komentarze pań kontrolujących. I tutaj wyczulam, jeżeli zachowanie urzędników budzi jakiekolwiek wasze wątpliwości, piszcie do naczelników, zgłaszajcie takie nieprawidłowości, bo jeżeli wy nie będziecie o tym mówić, nikt was w obronę nie weźmie. Musimy o tym mówić, sygnalizować dalej, że takie nadużycia mają miejsce, a przypominamy, że urzędnicy no, tutaj reprezentują jednostkę samorządu terytorialnego, czy, czy, czy ministerstwo, czy rząd, więc no, powinni się zachowywać w sposób godny i macie prawo oczekiwać od nich po prostu szacunku wobec siebie, wobec swojej organizacji. I tak samo nie dawać się zarzucać. Jeżeli są jakieś nieprawidłowości, to możecie je tutaj próbować korygować. Część rzeczy naprawdę można poprawić na miejscu, bo tak jak mówiłam, wynikają one po prostu z interpretacji. Czy to jest napisane tak, czy inaczej na dokumencie. No jeden będzie chciał, żeby było napisane akceptuję formalnie, a drugi zaakceptowano pod względem formalnym. Tak, bo naprawdę do takich kuriozalnych poprawek się to bardzo często sprowadza. I same kontrole, jeżeli realizujecie dobrze projekt, nie są niczym strasznym. Co prawda wiem, że narzekamy bardzo często na tym, że te kontrole są takie nadmierne, że na przykład macie sytuację taką, że odbyła się kontrola podczas realizacji projektu, czyli przedstawiciel organizacji zlecającej był u nas na warsztatach czy na wyjeździe, a przy kontroli jeszcze proszone są, proszone, proszone są o dokumenty, które potwierdzają realizację danego warsztatu czy danego mm, przedsięwzięcia w postaci na przykład zdjęć z. Zwłaszcza jest to kuriozalne wtedy, kiedy na przykład dany urząd jeszcze publikował wasze zdjęcia na swojej stronie, no ale te wydziały nie pracują między sobą, więc pani z kontroli ma po prostu swój zakres obowiązków, który musi wykonać, więc nie ma się tutaj co denerwować, po prostu trzeba dać i tyle. To, na co warto zwrócić uwagę w kontekście kontroli, to to, czy na pewno dobrze wszystko oznakowaliście, czyli czy, czy dokumenty, na przykład formularze zgłoszeniowe, czy plakaty, czy materiały graficzne mają odpowiednią adnotację dotyczącą tego, z jakich środków projekt jest finansowany, czy też dofinansowany, bo to też jest bardzo często przedmiotem kontroli, na to zwraca się uwagę, więc, więc tu warto jeszcze zrobić dokładny przegląd przed kontrolą, czy te wszystkie dokumenty, materiały marketingowe zostały opatrzone dobrymi logotypami, dobrym opisem, bo na pewno na to będziemy patrzeć. Jeżeli chodzi o jeszcze dokumenty finansowe, które dajecie do rozliczenia, tutaj dam Wam taki tip, bo bardzo dużo organizacji o tym nie wie, że jeżeli przedstawiacie rachunki do umów zleceń, to pamiętajcie, że zgodnie z przepisami one absolutnie nie muszą być podpisane ani przez jedną, ani przez drugą stronę, jeżeli przelew, jeżeli płatność była robiona przelewem, tak? Więc żebyś sobie nie zaprzątać tym głowy, że ojej, tu rachunek jakiś niepodpisany. Nie, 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 nie trzeba tych podpisów mieć, to wynika bezpośrednio z przepisów, że rachunki nie muszą być podpisywane w żaden sposób, bo potwierdzenie dokonania przelewu na podstawie takiego rachunku już uwierzytelnia po prostu ten rachunek, więc to taki dodatkowy tip. To, co ważne, jak dostajecie protokół pokontrolny, dobrze się z nim zapoznać, jeżeli się z czymś nie zgadzacie, od razu wnoście zastrzeżenia, bo to jest ważne, bo to jest wasz argument, który potem pozwoli wam gdzieś tam procedować dalej. Zakładam, że nie będzie tego dużo, może być też tak, że dostaniecie po prostu zalecenia. Jeżeli dostaniecie zalecenia, to te zalecenia się po prostu spełnia, wdraża, informuje organ kontrolujący o tym, że, że te zalecenia zostały wprowadzone i na tym tak naprawdę sprawa się kończy. Więc życzę Wam tylko i wyłącznie dobrych kontroli, które przebiegną pomyślnie, które nie będą miały zaleceń, a jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to oczywiście zapraszam Was na naszą platformę four N G O plus kropka p l, gdzie znajdziecie różnego rodzaju szkolenia, warsztaty, kursy właśnie dedykowane Wam, organizacjom pozarządowym. Znajdziecie także wzory dokumentów, wzory projektów, które do, otrzymały dofinansowanie i finansowanie, a także kalendarz grantów. A ja się żegnam i zapraszam Was za tydzień o godzinie osiemnastej. Dobra, a to zmienimy sobie kolanko. <clears throat> Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, co? Jeszcze raz, jeszcze raz od początku, jeszcze raz, jeszcze raz.